Witam. Dziś będzie kolejny już chyba filmik o moich skalarkach Manacapuru. Przepiękne osobniki, naprawdę fajne, wysokie rybki. Są u mnie już ponad dwa lata i jak najbardziej ładnie od pewnego czasu składają ikrę. Mam trzy sztuki, także jest para dominująca, no i jeden samiec, który no niestety nie ma samicy i cały czas jest no przeganiany. Próbuje oczywiście, coś tam próbuje walczyć, ale wiadomo, nie ma szans. Słuchajcie, ta para dominująca już wielokrotnie składała ikrę i ja postanowiłem w końcu zabawić się z nimi i sobie taką ikrę odchować. Para, jak widać, przejęła sobie rewir w akwarium, ten narożnik, odgania wszystko, co tutaj tylko chce wpłynąć, no i zaczyna czyścić liście, szukając miejsca pod złożenie ikry. Ja, widząc takie zachowanie, oczywiście włożyłem im tutaj taką sobie o glinianą rurkę. To jest taki stary patent, zanim jeszcze wybudowano, znaczy wybudowano, stworzono stożki do składania ikry, to się składało właśnie takie rurki gliniane rybom, albo jakieś dachówki, podkładki, coś takiego. I one na tym sobie ikrę składały. Ja mam taką rurkę, to postanowiłem włożyć im tą rurkę. Ale jak widzicie, nie ma żadnego zainteresowania tą rurką. Para czyści łodygi od liści hydroklei. Tak. Cieniusieńkie patyczki, na których zmieści się może ścieżka, może dwie ścieżki ikry. Ale ta para już nieraz pokazała, że jest w stanie na czymś takim złożyć ikrę. Znaczy, no ciężko powiedzieć, że jest w stanie. Co innego, słuchajcie, moja para główna Rio Nanai. To jest moja naj, główna, największa para, najstarsza para, mam ją już pięć lat. Te pięknie, słuchajcie, daję im podkładkę, kładą sobie ikrę na podkładkę. Taką podkładkę ja bym sobie potem mógł przełożyć do jakiegoś kotnika napowietrzanego, żeby spokojnie sobie tą ikrę odchować i nie byłoby żadnego problemu. Ale Rionai to ja nie chcę odchowywać, bo ich mam sporo. Natomiast stadko Manacapuru chętnie bym tutaj powiększył. Tak do co najmniej, no nie wiem, sześciu, może ośmiu sztuk. Przy okazji, jak już jesteśmy w tej parze, to widzicie teraz przy ikrze jest samica, która ma no, jedną płetwę brzuszną, króciutką taką. Ona kiedyś została jej uszkodzona i w sumie odpadła i się zagoiła w ten sposób. I mam do Was pytanie, bo ta płetwa powinna odrosnąć. A ona już tak ma ją od dwóch lat i ona nie odrosła, więc ona się już jej zagoiła, zasklepiła. I tak mam do Was pytanie, czy jakbym odciął tą płetwę gdzieś tak powiedzmy pół centymetra od tej końcówki, to ona odrośnie z powrotem? Dajcie mi znać, co na ten temat sądzicie, bo ja sądzę, że powinna odrosnąć, bo po prostu ona się zabliźniła i dlatego nie rośnie dalej, a jeżeli ją odciąć, to powinna chyba rosnąć dalej. I właśnie chciałbym coś takiego zrobić, tylko napiszcie mi, czy to ma sens.
Dobra, wróćmy teraz do głównego tematu, czy do mojej pary Manacapuru. Słuchajcie, ta para Manacapuru była wcześniej z tamtej strony i tam próbowała złożyć ikrę, znaczy złożyć ikrę. No zaczęli sobie czyścić narożnik akwarium, czyli ten silikon tam narożny. Oni już tam kiedyś składali tą ikrę. Na tym właśnie narożniku. Dlatego ja właśnie tam przełożyłem tą podkładkę i wtedy ta para po prostu, nie wiem, czy zrezygnowała z tamtej strony akwarium i przeniosła się na tą stronę, czy po prostu ta para Rionanai ich stamtąd przegoniła i dlatego oni właśnie postanowili przejść na tą stronę i tutaj po tej stronie złożyć tą ikrę. No ja już wtedy nie przekładałem tej podkładki tutaj z powrotem, no bo ta para Rionai położyła na niej swoją ikrę. I teraz już mamy, słuchajcie, filmik, moment, w którym ta ikra jest składana. Filmik jest dwukrotnie przyspieszony, więc nie dziwcie się, że tak ryby mocno szybko wachlują. Ale wiadomo, składanie ikry trwa blisko godzinę, więc no nie ma co sensu oglądać filmu, który trwa godzinę. Słuchajcie, pokazywałem Wam już kilkukrotnie, że to są mistrzowie ekwilibrystyki, te skalary, jeżeli chodzi o składanie ikry. One potrafią złożyć nawet na pojedynczym liściu od hydroklei ikrę. Znaczy liściu jak liściu, na tej łodydze od tego liścia. Na tym nie zmieści się no praktycznie, no nie wiem, no jedna ścieżka, może dwie ikry, ale i tak większość tej ikry spada. Zobaczcie, jak samica kładzie ikrę, to samiec pod spodem jest i od razu wyłapuje wszystko to, co spada. Skalary. Mam tu chyba trzy pary, albo nawet cztery pary Rionanai. Składają tutaj regularnie ikrę, w większości na liściach od tej kryptokoryny. Nawet na tych górnych liściach, które są tam gdzieś nad powierzchnią, potrafią się wygiąć po prostu o sto osiemdziesiąt stopni, obrócić i tę ikrę złożyć. I nie ma problemu, żebym ja potem takiego liścia od tej kryptokoryny sobie wyciągnął. Składają i te na liściach od lotosów. Zobaczcie, tam kawałek za nimi jest piękny liść lotosa, albo pod nimi kolejny. Jakby złożyły na tym liściu, nie ma żadnego problemu, wycinam liścia, wyciągam go i mamy piękną ikrę skalarków do odchowania. Ale te wybrały sobie łodygi od hydroklei. Jakieś osiemdziesiąt procent ikry, słuchajcie, przepada. To przepada od razu, nawet nie ma sensu się w to bawić. Dodatkowo wybrały sobie nie tyle pojedynczy liść, co jakiś zlepek chyba, nie wiem, czterech czy pięciu łodyg. Dosyć inteligentnie, no bo to w sumie zwiększa znacznie powierzchnię, na której można byłoby tą ikrę położyć. No chociaż, no nie wiem, po prawej, po lewej są te liście od tej kryptokoryny i byłoby jeszcze lepiej. No ale zobaczcie, no jest składziona ikra, jest sporo jajeczek gubionych, potem jajeczka są jedne na drugie kładzione, co też nie jest nic dobrego. I w zasadzie ta para się kręci, kręci, o. Jajeczka sobie lecą, no ale przynajmniej są smaczne, to je samica zdąży od razu wyłapać.
Jak widzicie, no ciężko będzie. To nie jest to, co, co ja bym chciał odłożyć. Ja już próbuję odłożyć ich ikrę któryś raz i ta para zawsze mi robi taki jakiś yy, dziki numer. No dosłownie, bo to inaczej nazwać nie można. Raz kiedyś złożyli sobie pięknie na liściu od yy, tej kryptokoryny karbowanej i stwierdziłem, że oczywiście poczekam na, zobaczcie ile jajeczek przepadło, na trzeci dzień, tak? Bo, bo wiadomo, tą ikrę lepiej złożyć, zabrać im trzeciego dnia, bo ta para, yy, no zobaczcie ile jajeczek przepadło, pilnuje najlepiej, tak? Ona ją cały czas wachluje, ona ją yy, cały czas do, do, pilnuje, żeby miała dopływ świeżej wody, żeby była napowietrzona. Każde zepsute jajeczko ta para wybiera, bo one widzą, nie uszkadzając, słuchajcie, tych sąsiednich, wybiorą. Bardzo dużo jajeczek też jest od razu niezapłodnionych, tak? Co, co od razu bieleją następnego dnia. I taka para też je wybiera, więc a mnie jest ciężko, nie zawsze mam czas, żeby tam gdzieś jakimś, nie wiem, wykałaczką każde jedno jajeczko wyciągać, które się zepsuło, a jednak skalary robią to najlepiej. I u mnie w zasadzie prawie każda ikra jest te trzy dni pilnowana. I to prawie chyba przez wszystkie pary. Nawet te najmniejsze, najmłodsze pary, które tam są, tych Rionai, też są w stanie upilnować ikrę trzy dni. Zazwyczaj, nie mówię, że zawsze. Bo jak złożą w jakimś naprawdę takim totalnie do miejscu, gdzie, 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 no nie wiem, na środku akwarium, gdzie tam wszystkie przypływają i z prawej, z lewej je zaatakują, no to chwila, moment i nie ma, albo akurat po prostu zbiornik któryś postanowi wyjść sobie i je zjeść, no to też nie ma szans. No ale słuchajcie, poprzednim razem, znaczy nawet nie, nawet chyba jest miesiąc temu albo i półtora, chyba jeszcze w grudniu ta para złożyła pięknie na liściu, którego chciałem odciąć, ale mówię, poczekam te trzy dni. No i fajnie było, tylko że trzeciego dnia patrzę z rana i ikry nie ma. A właśnie szedłem ją wycinać. I chciałem już ją przełożyć do kotnika. No mówię, dobra, no to czekam. A ta para składa ikrę gdzieś tak mniej więcej co trzy tygodnie regularnie. Ech, jak widzicie, zobaczcie, ile tych jajeczek jest zgubione. No to po prostu jest masakra, tak? I tak mało z tych jajeczek i tak się zawsze odchowuje, a tutaj to nawet nie ma sensu, bo nie wiem, czy tam tych jajeczek jest trzydzieści, może czterdzieści. Więcej nie ma, bo, bo to naprawdę są cienkie te, te, te łodyżki i to wszystko jest zgubione, no aż, aż żal patrzeć. Nie wiem, czemu oni sobie tak upodobały te liście. Ja już wielokrotnie wam pokazywałem filmik, mistrzowie ekwilibrystyki to nazywałem, bo te skalary się wyginały, pociły, na różne strony podchodziły, czasami nawet, słuchajcie, z góry na dół składały na tym listku, nie wiem jak, ale no to nie ma sensu po prostu. No mówię, już próbuję podkładkę, włożyłem tą rurkę, mówię, może na tą rurkę, nie? Ale one nawet nie były zainteresowane, nawet nie próbowały tam skubnąć. Jeszcze postaram się coś tam z nimi zrobić innego.
Nie chcę ich przekładać. Nie chcę ich na pewno przekładać, bo akurat teraz tą kostkę mam zajętą, a kiedyś pamiętam przełożyłem skalary, żeby złożyły tam ikrę, to trzymałem je tam chyba, nie wiem, ze trzy czy cztery miesiące i one raczej ikry nie chciały złożyć, w ogóle nie podejmowały prób. Więc nawet teraz też nie, nie chcę już tego próbować. Tam po prostu są troszeczkę inne warunki, jest, jest ciaśniej i one być może wcale nie czują się tam na siłach składać tą ikrę. No, a tak zobaczcie, wygląda ta ikra trochę lepszym przybliżeniu już po... No to już jest prawie końcówka składania tej ikry. No jak widzicie, tych jajeczek jest tutaj tyle, co kot napłakał. No, aż normalnie nie wiem, no, no i oczywiście kolejne jajeczka spadają. Powiem wam od razu, że tą ikrę one nie dopilnowały. Ikra została tam po części zjedzona, a, a to co dopilnowały, to się tam raczej zepsuło, a w sumie chyba, nie wiem, może z pięć z tych jajeczek się wykluło, a reszta niestety przepada. Zobaczcie, one nawet się niektóre nie trzymają, więc nawet silniejsze wachlowanie płetwami też jest w stanie je po prostu oderwać. No. Samica, zobaczcie, nie tyle zjada te jajeczka, co ona łapie je do pyska i próbuje je z powrotem przykleić, bo przed chwilą nawet mieliśmy taką scenę, że ona próbuje je wypuścić, ale no na czym one się mają przykleić na tej pionowej łodyżce, żeby to był jakaś jeszcze poziomy liść. A te skalarki naprawdę mają miejsce, gdzie to jest złożyć tę ikrę, a są przepiękne. Zobaczcie, jakie one są fajne, ładnie ubarwione, ładnie wybarwione, czerwoniutkie. Wiadomo, ryby w tarło zawsze i tak mają najładniejszy kolor. Zatem słuchajcie, no chciałem podjąć próbę odchowania tych maluchów, ale niestety e, po raz kolejny nie dałem rady. Ale nie będę się poddawał, jeszcze, jeszcze spróbuję zapewne za jakiś czas. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Cześć.